Cześć, z tej strony Piotrek, Montażysta Reklam. Witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dziś mam dla Was opinię, recenzję na temat wkrętarki z LIDLa, którą miałem wrzucić po 3 miesiącach jej użytkowania. Wrzucam ją po dwóch, zaraz zobaczycie dlaczego. Pierwszą rzeczą, którą chciałbym mówić, to jest walizka, plastikowa walizka, która jest dołączona do zestawu. Jak widzicie, znosi ona trudy codziennej pracy, nawet te zawiasy, które tutaj od dołu są, wytrzymują, nie niszczą się jakoś specjalnie. Myślę, że to jest najsłabszy element tej walizki, ale jednak daje radę. Jej kompaktowy rozmiar jest dla mnie dużym plusem, bo wchodzi do auta bez problemu, nie zajmuje dużo miejsca. Natomiast no, szkoda jednak, że nie ma miejsca na bity, które mógłbym tam w środku przechowywać. Co w tej walizce nie jest fajnego jeszcze, to ta kieszonka na instrukcję. Ogólnie no, przydatna rzecz, no chociaż nie wiem, nie trzeba wozić codziennie ze sobą instrukcji do sprzętu, jeśli się ją przeczytało. Natomiast do tej kieszonki, jeśli już wrzucimy tutaj coś luzem do tej skrzynki, to wszystko wpada do tej kieszonki i później ciężko mamy to wydostać. Popatrzmy teraz na samą ładowarkę. Jeśli chodzi o czas ładowania, to jest on zgodny z tym, co obiecuje producent, czyli 60 minut mamy do pełnego naładowania baterii. Jest to sygnalizowane diodą zieloną, jeśli już w pełni się naładuje. Jest dość wygodna w użytkowaniu, dość mała, lekka, fajna. Można ją z powodzeniem gdzieś tam na robocie też używać. Jedynym minusem, który przez te 2 miesiące się objawił, no to tutaj to, że ta izolacja z kabla przy samym wejściu do ładowarki jest dość słaba. No i ona sobie po prostu szczeliła. Nie przeszkadza to za bardzo w użytkowaniu, no natomiast no, gdzieś te kable mogą się za jakiś czas przetrzeć, będzie trzeba otwierać, ucinać przewód, dorabiać. Jest to, jak widać, najsłabszy element tej ładowarki. Jeśli chodzi o baterię, to rzeczywiście wytrzymuje ona bardzo długo. Jest dość fajna, nie dość tego właśnie szybko się ładuje, więc gdzieś tam zawsze na montażu jest szansa, żeby ją doładować. Ten wskaźnik tutaj na mikrostyk poziomu baterii działa i on działa poprawnie. Można z niego wywnioskować rzeczywiście, jaki jest stan naładowania baterii. Jeśli chodzi o jej trwałość, no to powiedzmy, że 2 miesiące jest zbyt krótkim czasem, żeby to jakoś zbadać. Dotychczas nie zauważyłem żadnego spadku mocy. Jeśli chodzi o jej woltaż, bo niby ma 20 V, nie sprawdzałem tego żadnym miernikiem. Natomiast wydaje mi się, że ma delikatnie mniejszą moc niż tutaj opisywana przez producenta. Widzę to na podstawie jakby użytkowania innej wkrętarki o tej mocy.
Przejdźmy teraz do wkrętarki, czyli najważniejszego elementu, w sumie wiertarko-wkrętarki. I mogę powiedzieć tak, jeśli chodzi o wiercenie, ma ona dość zadowalające parametry, jeśli chodzi o ilość obrotów. I tutaj spokojnie możemy gdzieś tam w metalu powiercić też, jeśli coś trzeba, no powiedzmy na robocie, tak? Jeśli mamy dostęp jednak do zwykłej sieciowej wiertarki, no to na pewno lepiej ją użyć. Borkop dość dobrze trzyma, jak na tą klasę sprzętu. I rzeczywiście te wiertło, czy też bit, no, nie odkręca się zbyt szybko, samoczynnie. Natomiast jeśli chodzi o sam borkop, możemy tutaj zobaczyć, że no, z racji tego, że jest jakby z czystego plastiku, bez żadnych domieszek, no dość szybko ulega zniszczeniu. No, nie wiem, co tutaj dużo mówić. Na szczęście tylko jego obudowa. Natomiast sam borkop działa poprawnie. Otwiera się, zamyka lekko, idzie to wszystko bez problemu. Także to akurat zniosło trudy użytkowania tej wkrętarki. Sprzętu specjalnie nie czyściłem, żebyście widzieli, jak on wygląda po 2 miesiącach użytkowania. Specjalnie go tutaj nie upiększałem. No, ma za sobą, można powiedzieć, około 20 montaży z jej użyciem, tak? Czyli gdzieś 20 takich, no może nawet więcej montaży, na których ta wkrętarka była dość intensywnie użytkowana. No i teraz, jeśli widać, jeśli chodzi o plastiki, tutaj jakieś nadruki, tak, jakieś malowanie, no widać, że to troszkę wszystko straciło na barwie. Niestety główny problem, który się objawił i dlaczego ten test wrzucam po 2, a nie 3 miesiącach użytkowania, no to jest pęknięty plastik właśnie w tym miejscu. Zobaczcie. Robiło się coś takiego. Okazuje się, że zastosowany tutaj plastik jest w tym miejscu zbyt ciężki. Bateria jest dość, znaczy nie jest bardzo ciężka, no ale w stosunku do całej konstrukcji jest dość ciężka. I teraz podczas wkręcania wkrętów, takich zwykłych typu farmer, samowiercących, czasami tą wkrętarką delikatnie narywa, a to wiertełko nie jest idealnie symetryczne, a to gdzieś tam dziura zjedzie. I narywa w takim sensie, że tą ręką troszkę trzęsie, tą wkrętarką też. No i wyobraźcie sobie, że podczas właśnie takiego kręcenia no rozleciała się nam, rozsypała się nam w ręce. Widać, że tutaj szczelił ten cienki plastik na łączeniu z gumą. Niestety wydaje mi się, że zbyt cienki, jak na całą resztę konstrukcji tej wkrętarki. No i to jest powodem, dlaczego w dniu dzisiejszym ta wkrętarka trafi do naprawy gwarancyjnej. Dzisiaj ją odnoszę do Lidla i zobaczymy, co mi tam powiedzą.
Oprócz tego mankamentu, który jest według mnie głównym powodem, dlaczego testu ta wkrętarka nie zdała w codziennej pracy, no, jeśli chodzi o takie inne elementy, to ergonomia jest na poziomie zadowalającym, dość dobrze leży w ręce, nie jest za ciężka, nie jest za lekka. Jeśli chodzi o te przełączniki, wszystko działa sprawnie. Tutaj jedynie mam drobne zastrzeżenie co do tego przełącznika biegu, bo czasami da się trafić pomiędzy biegi. Nie powinno tego być, bo generalnie po zblokowaniu powinno to wskakiwać na bieg, który się da, no ale czasem słychać, że gdzieś tam te sprzęgiełko się ślizga, bo trafiło się gdzieś pomiędzy. Więc ten element mógłby być troszkę lepiej wykonany. Jeśli chodzi o regulację sprzęgła, ona ma 26 stopni, 25 plus wiercenie. No, działa i jest też zadowalająca w codziennej pracy. Można zobaczyć, to wszystko jest sprawne. Ciekawym elementem w tej klasie sprzętu, który nie zdarza się tak często, jest blokada sprzęgła, więc w momencie, kiedy mamy coś, wkrętarka po prostu nie daje rady. Jeśli mamy coś do wkręcenia dużego, ten opór już jest bardzo duży. W tym momencie po prostu blokuje silnik, wyłącza, mamy dźwięk, takie piknięcie ostrzegawcze. No i dzięki temu nie palimy sprzęgła. Podsumowując, chociaż jestem entuzjastą tego typu sprzętu z marketów, bo niektóre bardzo się sprawdzają, mam na przykład młot z Parkside'a, motowiertarkę i ona rzeczywiście się sprawdza, to tutaj jednak, no niestety po 2 miesiącach wyszedł poważny mankament konstrukcyjny tej wkrętarki. No i nie mogę się wypowiedzieć na jej temat pozytywnie. Jeśli chodzi o samą jakby pracę z nią, no to tu mnie pozytywnie zaskoczyła. Jeśli chodzi o wkrętarkę za budżet 2 stówek, no to pracuje się nią bardzo fajnie, ma bardzo fajne parametry, dość szybkie obroty, dość fajną moc, bateria trzyma długo. To wszystko wyszło jak najbardziej w porządku, daje radę na mrozie, daje radę gdzieś tam w wilgoci. Także no, te wszystkie elementy fajnie. No, ale niestety tutaj inżynierowie, tudzież konstruktorzy nie zadbali o to, aby ta bateria miała porządne trzymanie, aby tam nie było żadnego klejenia w tym miejscu, aby ten plastik był grubszy. No i niestety to się rozpadło. Jeśli chodzi o takie, powiedzmy, domowe użytkowanie, to myślę, że Wam to spokojnie ten sprzęt wystarczy, bo tak naprawdę u mnie w ciągu tych 2 miesięcy ta wkrętarka wkręciła tysiące wkrętów, wywierciła kilkaset dziur w aluminium, w metalu, bo w tym głównie pracuję. Więc powiedzmy, to co u takiego hobbystycznego gościa, który hobbystycznie gdzieś tam majsterkuje To jakby nakład tej pracy u mnie wykonała w 2 miesiące, gdzie u kogoś wykonuje przez 2 lata. Niemniej jednak, no, tak jak mówię, no, taka poważna wada jak rozsypanie się plastiku według mnie nie powinna się wydarzyć, dlatego no, nie mogę jej polecić do profesjonalnej pracy. Za chwilkę sprzęt zanoszę do Lidla, tak jak tutaj leży, tak jak go widzicie. Zobaczymy, co mi powiedzą, na pewno przyjmą do rozpatrzenia. Poinformuję Was w kolejnym odcinku w ciągu tam 2-3 tygodni, co Lidl na tą wadę. Mam nadzieję, że nie zarzucą mi tutaj żadnego celowego uszkodzenia. No bo tak jak mówię, no tak naprawdę wkręcałem wkręty, czyli to, do czego ten sprzęt jest stworzony i w tym momencie powstało to uszkodzenie, które Wam pokazywałem. No i zobaczymy, jaka będzie odpowiedź, także na pewno patrzcie na kolejne odcinki, na pewno Was poinformuję, jak tylko sprzęt wróci z gwarancji, może wymienią na nowy, może zwrócą pieniądze, a może powiedzą, że jest to moja wina i będzie trzeba dalej walczyć. Także dzięki dziś za dziś. Szkoda, że mam <laughs> takie złe informacje na temat tej wkrętarki, bo myślałem, że test przejdzie pozytywnie. No ale cóż, no, taki budżet daje gdzieś tam pewne ryzyko niepowodzenia, jeśli chodzi o zakup sprzętu. Także no, niestety stało się jak stało. W kolejnych odcinkach na pewno zobaczycie test mojej nowej spawarki z Bestera, Migomatu. Na pewno zobaczycie informacje na temat parownicy, którą zakupiłem z Karchera. No i mam jeszcze kilka niespodzianek w zanadrzu, także zapraszam Was do dalszego oglądania. A już dziś zapraszam Was do subskrybowania mojego kanału, do włączenia powiadomień, żebyście otrzymywali powiadomienia o kolejnych wideo na nim. No i zapraszam Was do zapoznania się jakby z tym, co robię na co dzień, czyli z montażami reklam. Więcej informacji znajdziecie w opisie. Dzięki bardzo i do zobaczenia.